Gorzów idzie w stronę biznesu. Ważny krok w tym kierunku miasto stawia, organizując cykl inspirujących spotkań biznesowych. Te wróciły po długiej przerwie, którą wymusiła pandemia koronawirusa. Spotkania organizowane są w ramach wspólnej promocji gospodarczej Gorzowa oraz terenów inwestycyjnych wchodzących w skład Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego. Projekt ma na celu pokazanie obszaru MOF jako narzędzia integracji polityki przestrzennej, społecznej i gospodarczej. W ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego został sporządzony dokument Strategia rozwoju Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Gorzowa Wielkopolskiego. Określono w nim cele i sposoby realizacji działań wskazanych gminy dla osiągnięcia ich strategicznych celów rozwojowych. Jednym z elementów projektu są właśnie inspirujące spotkania biznesowe. W czerwcu takie spotkanie zorganizowano w salonie samochodowym grupy GZ przy ulicy Kasprzaka. Tym razem tematem przewodnim był networking. Przedsiębiorcy mieli okazję dowiedzieć się więcej o najbardziej skutecznych metodach budowania kontaktów i o tym, jaki jest przepis na budowanie networkingu. Wykład poprowadził Piotr Strzyżewski, trener sprzedaży, doradca biznesowy, a także ekspert w rozwijaniu efektywności i potencjału firm. Kolejnym punktem spotkania były wyjątkowe warsztaty, które poprowadzono w formie gry z podziałem na grupy. Celem tej inicjatywy było stworzenie gotowego przepisu na najlepszy networking, czyli proces wymiany informacji. Po czerwcowym inspirującym wieczorze biznesowym, który cieszył się dużym zainteresowaniem, zorganizowano inspirujące śniadanie biznesowe. Gospodarzem spotkania, które tym razem odbyło się na polu golfowym Zawarcie, był prezydent Gorzowa Jacek Wójcicki. Włodarz miasta podkreślał, jak ważną rolę odgrywają miejskie obszary funkcjonalne i wyraził zadowolenie z tego, że te wciąż się rozrastają, bo dołączają do nich kolejne samorządy.
Miejski obszar funkcjonalny to obszar Gorzowa i gmin sąsiadujących, tych, które najbardziej z nami współpracują, które tak naprawdę ciążą do Gorzowa. To w poprzednim miejskim obszarze funkcjonalnym to gmina Deszczno, gmina Kłodawa, Bogdaniec i Santok. Dołączyliśmy w tej chwili Lubiszyn, dołączyliśmy Strzelce Krajeńskie, Witnicę, Skwierzynę i Kostrzyn, więc ten obszar, miejski obszar funkcjonalny się mocno rozszerzył. Współpracujemy, nasi mieszkańcy jakby nawet nie muszą widzieć na co dzień tego, że my współpracujemy, a i tak przemierzają z miejscowości podgorzowskiej do Gorzowa, czy odwrotnie właśnie z Gorzowa do tychże miejscowości. Więc ten obszar, miejski obszar funkcjonalny to jest obszar współpracy. W walce o środki europejskie zawsze łatwiej jest dużemu graczowi. Jeżeli do tej pory byliśmy sami jako 120-tysięczne miasto, czy w mniejszym Miejskim Obszarze Funkcjonalnym. Dzisiaj jesteśmy obszarem miejskim obszarem funkcjonalnym o wielkości 220 tysięcy mieszkańców, bo to jest dla nas taki najważniejszy wyróżnik. Jesteśmy dużym graczem, jeżeli chodzi o pozyskiwanie środków, jesteśmy poważnym partnerem do rozmów i myślę, że dzisiaj jesteśmy ważniejsi w negocjacjach.
Inspirujące spotkania biznesowe to nie tylko doskonała okazja do wymiany doświadczeń, ale także prelekcje z zakresu marketingu i możliwości rozwoju osobistego.
Spotkania biznesowe online są dobre, bo są sprawne i szybkie, natomiast pandemia pokazała, że jednak tych relacji potrzebujemy ze sobą porozmawiać, a to, co jest najistotniejsze w lokalnym biznesie, to jest budowanie relacji wzajemnych. To jest to, żebyśmy my jako przedstawiciele Urzędu Miasta, władzy wykonawczej wiedzieli o problemach biznesu, a żebyśmy mogli je rozwiązywać, żebyśmy mogli odpowiadać na potrzeby, bo to lokalni przedsiębiorcy są u nas najważniejsi z tego powodu, że oni wpłacają największe składki do naszego budżetu.
Każde takie spotkanie, w którym jest okazja do tego, żeby przedsiębiorcy wymienili się swoimi nie tylko doświadczeniami, ale bardzo często problemami, z którymi się borykają. Mówi się, że im większy biznes, tym bardziej samotny czuje się szef albo właściciel z tym wszystkim, czym musi zarządzić. Więc myślę, że każde takie spotkanie u każdego organizatora pierwszą intencją, taką najważniejszą jest to, że relacja jest clue biznesu. Jakby w moim też przekonaniu to, z czym ja pracuję z firmami, to, co staram się ludziom zaszczepić, zostawić w nich, to jest świadomość tego, że im bardziej my znamy tę drugą stronę, im bardziej czujemy jej potrzeby, im bardziej pozwolimy sobie na takie zniesienie dystansu pomiędzy sobą, tym bardziej jest to biznes, tym bardziej jest to dawanie sobie wzajemnie wartości, czyli relacja. Biznes to jest relacja.
Należy nadmienić, że ogromną rolę we wsparciu firm pełni Wydział Obsługi Inwestora i Biznesu. To specjalistyczna komórka Urzędu Miasta Gorzowa, której celem jest pomoc w szeroko pojętej działalności inwestycyjnej oraz wspieranie rozwoju gospodarczego miasta.
Mamy oczywiście Biuro Obsługi Inwestora i Biznesu, które działa rewelacyjnie. To jest biuro, które jest do bezpośredniego, codziennego kontaktu wszystkim tym, którzy prowadzą swój biznes i chcą coś w mieście załatwić. W większości są to sprawy dotyczące inwestycji, dotyczące rozwoju firmy. No i na tym polu właśnie współpracujemy. Przyciąganie inwestorów zaczyna się na etapie już promocji terenów inwestycyjnych, na etapie rozmów o tym, czym możemy Naszych potencjalnych inwestorów zachęcić, co możemy powiedzieć na temat właśnie miasta, jego konkurencyjności, jego atutów i walorów. I to jest pierwszy element, to kiedy się chwalimy naszym potencjałem. Kolejnym takim elementem są właśnie rozmowy. Są rozmowy na różnego rodzaju konferencjach, sympozjach, targach, no ale też lokalnie, bo nasi przedsiębiorcy lokalni współpracują z innymi przedsiębiorcami i to daje pozytywny rezultat.
To jest odrobinę przekorne, ponieważ wydaje się, że w biznesie powinniśmy się spieszyć, powinniśmy być szybsi niż konkurencja, co wszystko jest oczywiście swego rodzaju prawdą, jest jakaś dynamika, która charakteryzuje każdy biznes, ale myślę, że dotarliśmy już do tych czasów, do takiego momentu, w którym wszyscy rozumiemy, że im bardziej zatrzymamy się i pozwolimy sobie posłuchać siebie samych, co w nas jest, czego potrzebujemy, o co nam w życiu chodzi, czego już nie chcemy w naszym życiu, tym bardziej jesteśmy otwarci na to, żeby zrozumieć tę drugą stronę, żeby zrobić biznes, który ma wartość, który jest win-win, który naprawdę stanowi jakieś porozumienie. I tym staram się ludzi zainspirować, żeby dali sobie przestrzeń na to, by przy sobie pobyć. Można to różnie nazwać. Ktoś powie bycie przy sobie, ktoś powie, że jest to medytacja, ktoś powie chwila dla siebie, ale generalnie chodzi o to, żeby w tym największym natłoku, czasami nawet wtedy, kiedy jest najtrudniej, kiedy jest najwięcej wszystkich telefonów, spotkań, różnych problemów, to to jest właśnie ten moment, kiedy warto się zatrzymać, wziąć kilka wdechów i pobyć przy sobie. I każdy z nas znajdzie na to odpowiednią przestrzeń. Albo w trakcie, wtedy, kiedy jest w pracy, albo rano, kiedy się obudzi, albo wieczorem, kiedy kończy dzień. Ważne jest, żeby dać sobie możliwość do tego, żeby ta cisza w nas, taka wewnętrzna, pobyła, bo tylko dzięki niej jesteśmy w stanie zbudować taką wewnętrzną siłę, odporność, elastyczność, która nazywa się rezyliencją, czyli chyba jedną z najbardziej cennych umiejętności na dzisiaj.
Kwintesencja biznesu, spotykanie się, rozmawianie, więc jakby no brakowało tego wszystkim, więc cieszymy się bardzo, że to znowu działa i można normalnie zacząć kontakty nawiązywać i działać.
Podstawą biznesu są relacje. Mówi się też, że jest biznes, są relacje. Nie ma biznesu, nie ma relacji. My uważamy troszkę inaczej. Budujemy te więzi z przedsiębiorcami na różnych polach. Przede wszystkim staramy się wspierać, rozwiązywać problemy, ale przede wszystkim słuchać, czyli identyfikować to, co się może zdarzyć, pomagać, wspierać i udrażniać, bo też taka jest nasza rola.
Powiem szczerze, że dla mnie jakby idea tych spotkań jest bardzo ciekawa i w sumie zależy nam głównie na relacjach, tak? Na budowaniu tych relacji biznesowych, na kontaktach, na spotkaniach właśnie z tymi wszystkimi osobami, z racji tego, że No jesteśmy na rynku dosyć długo, tak, bo ponad 20 lat, to w większości firm dużych współpracujemy, więc też się znamy na takich różnych poziomach i szczeblach, i sprzedażowych, ale też takich już, bym powiedziała, trochę półformalnych. Natomiast na tych spotkaniach również jest ten taki mniejszy i średni biznes. No nie jesteśmy w stanie ogarnąć <laughs> całego Gorzowa, jeśli chodzi o relacyjność, dlatego tak uważam, że mają wartość te spotkania, bo ja jestem w tym roku pierwszy raz. Wcześniej mi się niestety nie udało przyjść na to spotkanie, natomiast po twarzach widzę ludzi zupełnie dla mnie nowych, tak? Częściowo są osoby, które już znam, ale są osoby też, których kompletnie nie znam. I ta taka półformalna forma, że tak się wyrażę, skłania nas do przejścia różnych takich poza siebie, takich barier, gdzieś tam obaw, takich na zasadzie biznes to biznes, tak? Natomiast właśnie tutaj bardziej człowiek do człowieka.
Świat stanął do góry nogami, dlatego inspirujący wieczór biznesowy jest dzisiaj o poranku. Natomiast te spotkania służą przede wszystkim nawiązywaniu kontaktów, sieciowaniu. Obserwowaliśmy od dłuższego czasu i były to nawet zgłaszane przez przedsiębiorców sytuacje, gdzie szukali kooperantów, współpracowników po Polsce, w Europie, natomiast firmy, które świadczyły podobne usługi, były tutaj na miejscu, więc to jest kwestia tylko znalezienia tego partnera. Takie spotkania mają również służyć wymianie doświadczeń, ale przede wszystkim wymianie kontaktów i szukaniu współpracy.
Wyjątkowo ciekawa koncepcja, z którą jakby ciężko się spotkać gdzieś indziej. I tutaj duże wyrazy uznania dla Urzędu Miasta, który to potrafi wszystko spiąć i fajnie zorganizować, bo to i ciekawe miejsce do porozmawiania, można się ciekawych rzeczy dowiedzieć, jakieś kontakty nawiązać, jakby bardzo fajna koncepcja. Kilka osób, które poznałem, których nie miałbym okazji poznać pewnie w żadnych innych okolicznościach, kilka kontaktów. Jestem też, oprócz drukarstwa, jestem w branży automotive, pracujemy z klasykami, więc akurat bardzo ciekawy temat przerabiania klasyków na elektryki. Też zdarzyło nam się z kimś porozmawiać tutaj jakby trochę w kuluarach tych spotkań, więc jakby bardzo, bardzo fajna koncepcja.
Spotkania biznesowe są też doskonałą okazją do zaprezentowania atutów miasta i terenów inwestycyjnych, które ma w swoich zasobach. Jest to niezwykle ważne w dzisiejszych czasach, w momencie, gdy gospodarka potrzebuje wsparcia i odbudowy.
Widzimy w tej chwili duży ruch na rynku nieruchomości. Widzimy potrzeby w zakresie udrożnienia łańcucha dostaw, zwłaszcza jeśli chodzi o firmy producenckie, które w pandemii mocno zostały dotknięte przerwami w dostawach, stąd szukają właśnie kooperantów, szukają możliwości produkcji w bezpośredniej bliskości. I to jest nasz atut, że możemy pokazać tereny inwestycyjne, które mogą stanowić dobrą ofertę dla podmiotów, które szukają tutaj krótkiego łańcucha dostaw. Z drugiej strony jest też trudniej z uwagi na to, że pandemia Nie udrażnia różnych form transferu kontaktów. Niestety nie pomaga nam w kontaktach bezpośrednich. Stąd no, długo czekaliśmy na taką możliwość spotkania się bezpośrednio z przedsiębiorcami w większym gronie.
Spotkania zostały pozytywnie odebrane przez uczestników, dlatego też będą organizowane cyklicznie. A na kolejny program Gorzów w stronę biznesu zapraszam 16 września.